Witajcie, witajcie, oto unboxing, prezentacja gry Grand Theft Auto Liberty City Stories na wersja na konsolę PlayStation 2. Zobaczmy, co znajduje się w pudełku. Artwork, jak w zwykłym GTA, zawsze w lewym rogu musi znajdować się helikopter, ale to inna bajka. GTA Grand Theft Auto Liberty City Stories. Oczywiście jakieś obrazki z gier, jakie to fajne. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. Liberty City Ranked Worst Place in America. Again. No niestety. Again dlatego, bo w pudełku od GTA 3 można było to znaleźć. Kamera mi wykrywa to jako twarz. Też można było tutaj znaleźć plakacik, kartę gwarancyjną do Rockstar. Ciekawe, kto to w ogóle rejestrował. Plakacik niestety mi się w kadrze to nie zmieści, więc nie rozpakowuję. No i to mogliśmy znaleźć w pudełku. Teraz według mnie pudełko porządnie wykonane każde od PS2. Instrukcja zawiera wszystkie standardowe informacje. A oczywiście jak to uruchomić. Takie normalna instrukcja, ale według mnie porządnie zrobiona, jak nie w niektórych grach <laughs> Battlefield 3, w którym mi się pudełko rozwaliło. Bardzo też to dopełnia ten plakacik z mapą z tyłu. Tutaj możecie zobaczyć mapa. Może mi się nawet w kadrze zmieści. Jak możecie zobaczyć, akcja gry się rozgrywa w 1998 roku, czyli 3 lata przed wydarzeniami z GTA 3 na PS... z GTA 3 na PS2, PC. Gra pierwotnie została wydana na PSP, ale po roku została wydana na PS2. Bodajże niecałe pół roku temu, czyli na początku 2013 roku została wydana na PS3. Za chwilę przejdziemy do prezentacji tej gry na telewizorze. Ach, ten chillhood. O, oczywiście pokazuję wersję na PS2, bo wersja na PSP by była trudna do pokazania, chociaż posiadam, ale trochę mówiąc więcej o grze. Gra powstała w 2005 roku, wydana przez studio Rockstar. Jest kontynuacją to trudno to nazwać kontynuacją, ale jest opowiadanym z bohaterów, dla którego robimy misję w GTA 3, Tony Ciprianim. Niestety nasz Tony w fabule GTA Liberty City Stories był chudy, a potem oczywiście zgrub. No niestety. Nie, to ma być recenzja, a nie gadanie o takich pierdołach. Gra została wydana na przenośną konsolę, jak już mówiłem, głównie PSP. O, taką sobie. Głównie na konsolę PSP i to był hit. Ale że ludzie z PS2 też chcieli sobie pograć, więc zostało to wydano również na PS2. Lekko poprawiając grafikę. Tego to, tak, ale to moje zdanie chociaż. Lekko poprawiając grafikę i ogólnie wydajność gry.
Ta część jest pełnoprawną kontynuacją GTA, nie jak na przykład GTA Advance na Game Boy Advance'a. Fabuła jest taka, że przyjeżdżamy z jakiegoś zadupia i robimy głównie misję dla Salvatore, ponieważ jesteśmy w rodzinie mafijnej Leone. Zaszło wiele zmian, bo jak gra się dzieje 3 lata przed GTA 3, zaszło wiele zmian w mapce. Na przykład klub u Luigiego, w którym robiłem pierwszą misję, został zmieniona nazwa, ale w pewnym czasie gry rozstawia się tam rusztowanie i zostaje nazwa zmieniona na to w GTA 3. Nie powstał jeszcze tunel. Tunel łączący Portland z innymi wyspami, na przykład Shores 2, Valve. Trochę na temat grafiki. Soundtrack o wiele lepiej mi się podoba w GTA Liberty City Stories niż w GTA 3. A grafika według mnie trochę gorsza, mniejsze odbicie cieni. Każdy ma swoje zdanie, ale według mnie trochę lepsza jest w GTA 3. Powstała nowa rodzina, przed GTA 3 była rodzina Syndicato i opanowała tereny mniej więcej, w którym w GTA 3 opanowują tereny Diablos. A sama fabuła to jak to GTA? Jesteśmy facetem od czarnej, mokrej roboty. Oczywiście popełniamy od początku małe przestępstwo, potem do kumulacyjnych zabójstw, transakcji narkotykowych. W grze jest mniejsza jakby mniejsze ucharakteryzowanie w postaci niż w San Andreas. Możemy jedynie zmieniać gotowe ubrania i nie możemy nakładać na siebie tatuaży lub tuningować samochodów. Niestety ta gra wyszła w tym... A, musimy zmienić strój. Niestety ta gra wyszła w tym samym czasie co GTA San Andreas. I mnie ciekawi, czemu tego nie można było nawet wskakiwać na budynki, wspinać się po budynkach. Zbyt to na silnik gry nie wpływa, zawsze pomaga. Tutaj powiedzmy, że w misjach to nie jest wymagane, ale trochę to po premierze San Andreas szokowało mnie, trochę zasmuciło. Myślałem, że jak Rockstar już coś wprowadzi, to dotrzyma tego. Jak ogólnie na dole możecie zobaczyć mój piękny laptop Asus. Ale nie bójcie się, kamera uchwyca cały ekran. Oczywiście jak to w GTA jest pełno misjodawców, którzy nas potem zdradzą, większość ukatrupimy. No, nie chcę zbyt fabuły wam streszczać. Około do 2008 roku zostało sprzedanych 8 milionów kopii tej gier. Grafika w tamtych czasach nie była jakaś rewelacyjna, ale na PSP, z czego chociaż ja pamiętam, ja tak uważałem, to był hit, ale na PS2 nic specjalnego.
No to razem każdemu, kto ma taki niedosyt, który chce pograć w GTA z nowymi misjami, z nową fabułą, bo fabuła jest porządna, ale jakichś rewolucji graficznych to nie ma. Natomiast radia. Radia są takie same, tu tylko dodano nowe radio, Radio Del Mundo, a reszta jest taka sama i The Liberty Jam, ale usunięto The Game FM oraz jeszcze LCFR, czyli takie radio z pogaduszkami, ale tutaj zastępstwem. Most, w który w GTA 3 został zniszczony przez wybuch, jest tutaj dopiero budowany. Możemy to zobaczyć po tych dźwigach u góry. O. W pewnym momencie gry będzie ten most na tyle zbudowany, że będzie można się jakoś przedostać na wyspę, ale ruch jeszcze na nim nie będzie otwarty. Wersja na PS2 jest o wiele płynniejsza niż na PSP, chociaż ja tak uważam, ale... <clears throat> Vincent, do czego pamiętam, był chamskim ziomem, który nam daje pracę za gówniane pieniądze. Tak chyba potem się z nim rozprawimy. Idziemy zobaczyć dalsze ciekawostki, o których mówiłem. Nie wiem, czy to nazwać tajemnicę i ciekawostki GTA Liberty City, recenzja Liberty City, ale tak może zmiany. Pff, cholera wie. Ale jakoś to nazwę. Ho. Pojazdy zbytnie zostały zmienione w stosunku do zwykłego GTA 3. Oprócz tego dodano motory. Nadal kursuje, na przykład tutaj już GTA 3 jest gotowe, tutaj się dopiero robi. Rockstar dodał kilka smaczków. Jak ktoś grał w GTA 3, można zobaczyć, że ten klub był pod inną nazwą. Pali River Bar. Kiedyś to inaczej się nazywało i inną miał... Inaczej te billboardy wyglądały całe. Telebimy. Nie wiem, jak to nazwać. Ten budynek został skończony w GTA 3. Można odebrać tam bodajże Misty w jednej z misji. Ten teren należał potem do gangu Diablo. Oto mafia, której mówię, Syndicato, jeżdżą w białym kombi. Super znającym samochodów, znawcą samochodów to ja nie jestem, ale... O, niestety mi oponę przebili. Jakoś dojedziemy. Jeszcze co tutaj opowiadać. Port strajkuje na przykład. I most, który znany z GTA 3.
Liberty City commuters have been built a hard blowjob and transport workers across the
Mostu jeszcze nie mam, jeżeli może tunelu raczej. Port strajkuje, z czego widać, to tutaj jedynie jest przystań między łącząca oba wyspy.
Niestety będzie można tu użyć, ale strajk jest, więc w późniejszych etapach gry strajk się skończy, ale jak na razie to strajkują i jeżeli wejdziemy na ich teren, będą nas tłuc. Również w tym GTA nie można pływać, co mnie też bardzo zasmuciło po premierze GTA. San Andreas. No i chyba opowiedziałem o wszystkim. Ale gra jest warta zakupu, bo ja kupiłem chociaż swój egzemplarz niedawno za 25 zł. Więc 25 zł, a to co najmniej zapewni kilkanaście godzin dobrej gry. Plus jeszcze odkrywanie ciekawostek. Warte jest zakupu. Ja daję grze 8 na 10 na wtedy w wydaniu premiery. 8 na 10 daję jej. Jeżeli chcecie jakąś jeszcze premierę, nie premierę, recenzję gry, opisanie taką, nie wiem, na PS2, na Wii, na GameCube, PS1, PS3, Xboxa 360 czy inne gówno, to opiszcie. Napiszcie w komentarzach lub na prywatny message do mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze te robole mnie zatłuką.
Liberty City commuters have been dealt a hard blow today. When transport workers across the city took industrial action in sympathy with the labor
No dobrze, to się z wami żegnam. Jeżeli się wam recenzja podobało, to zalajkujcie, zasubujcie, zakomentujcie.
City's
N K.